Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie obiad dnia z bufetu Zazsmaczek, który znajduje się na ulicy Olszewskiego w Kielcach, także lecimy tam. Jest nasz bufet, wejdźmy tam sobie. Dobra, moi drodzy, a więc mamy nasz zestaw dnia z baru Zazsmaczek. Za taki zestaw musicie zapłacić 29 zł, zupa plus drugie danie. No i co my tutaj mamy? Mamy oczywiście sztućce, to nie będzie potrzebne. Zupę do wyboru macie dwie, ja sobie wziąłem krupnik. No i na drugie danie sobie wziąłem kotleta mielonego z ziemniaczkami oraz surówką. Był też drugi zestaw do wyboru, ja sobie wziąłem ten, także każdy znajdzie coś dla siebie. Więc dobra, otwórzmy sobie nasz krupnik, jeszcze cieplutki. No i pierwszy minus, jak widzimy, nie jest porcja pod korek, tak jak w innych barach, tutaj jest troszeczkę mniej, także minus za porcję. Ale dobra, sprawdźmy sobie, co nam tutaj pływa w tej zupce. Jak widzimy, ziemniaczki, kasza, marcheweczka. No także nawet sporo tych ziemniaczków. Nie jest to sama woda. Spróbujmy sobie tego. A więc spróbujemy. No zupka jest tutaj mało doprawiona, ja bym ją jeszcze tutaj przyprawił pieprzem, bo w ogóle nie czuć pikantności. Jest ona lekko słodkawa oraz tłusta. Poza doprawieniem bardzo dobry, treściwy krupnik. Także jak na krupnik jak najbardziej mogę polecić tu przyjść, nalewajcie tylko większe porcje, żeby było pod wieczko. No i leciutko doprawcie, będzie ok. Więc czas na drugie danie, otwórzmy go sobie. Tak się oto prezentuje, ziemniaczki z koperkiem, kotlecik z pieczarkami oraz czerwona surówka. A więc dobra, moi drodzy, spróbujmy sobie teraz tego kotleta. Próbujemy. No kotlet już niestety mocno letni, no i miał być z pieczarkami, a tutaj nie ma pieczarek, także duży minus. Powinien być on soczysty w środku oraz chrupiący na zewnątrz, niestety jest cały jednolity. No ten kotlet do poprawy, jadłem dużo lepsze mielone. Spróbujmy sobie teraz tych ziemniaczków. Ziemniaki dobre, lekko maślane, obsypane tym koperkiem, no ale znowu letnie, powinny być cieplutkie. Spróbujmy sobie teraz tej surówki. No surówka też mi nie pasuje, bo lubię taką świeżą, chrupiącą, a tutaj zobaczcie sobie, albo puściła soki, albo jeszcze mi zalana, no ale ja takiej nie lubię. Także jest tutaj co poprawiać, no i porcje też nie są jakieś wielkie. Widzieliście w moich poprzednich filmach, że da się i dużo, i smacznie zjeść. Jeśli ktoś mieszka blisko, to oczywiście warto sobie samemu sprawdzić i spróbować. Każdy ma inny gust. No a jeśli ja miałbym tam przyjść, to jedynie na zupkę chyba i to na miejscu, żeby była cieplutka. Zupkę jak najbardziej mogę polecić, nie jest zła. Także to byłoby na tyle. Napiszcie w komentarzu, czy wy tam jedliście i czy wam obiad smakował. Napiszcie, co chcielibyście, żebym jeszcze przetestował. No i jeśli odcineczek się podobał, subik, łapeczka i komentarz. Naura.